Woda okropna, bo wymieniałam filtr. A tutaj przygotowałam zupę, jaki mi podsunął kiedyś tam kolega. Nie mogę sobie poradzić z tym za bardzo. Zupa jest zupa. I teraz nakarmimy głodomory. I zobaczymy, co się stanie. Teraz już widzę, że zdecydowanie za dużo tego zrobiłam. Aczkolwiek zobaczymy, czy zjedzą. Może i faktycznie za dużo, ale jak widać kosiarki i otoski, czy tam nawet gurami świetnie sobie radzą. Tylko i wyłącznie woda to się tak spaprała. Aczkolwiek zaraz włączę pompkę. Dam im jeszcze chwilę na zjedzenie. Jedzą, więc chyba jest ok. Miksturę taką przygotowałam prawie z wszystkiego, co miałam. Kiedyś tam właśnie, wczoraj nawet słuchałam i podsunął mi właśnie kolega pomysł, jak żeby namoczyć te płatki, żeby namoczyć ten pokarm, żeby nie dawać jednak takiego suchego pokarmu rybom, jakie się daje. No i z jednej strony to jest jakieś rozwiązanie, aczkolwiek dla tych rybek, które tam, nie wiem, nie poradzą sobie z wybieraniem tego z kamyczków, to jednak to jest takie średnie rozwiązanie. Aczkolwiek większość tych namoczonych płatków i takiego typu rzeczy, no opada na dno, więc tak jak widzicie tutaj, jak to się mówi, każdy orze jak może, co? Pompka włączona. Jak widać zrobił się, zupa się zrobiła. Przysłowiowy bigos, aczkolwiek filtr dzisiaj wyczyściłam. No i zobaczymy. Trochę filterek wciągnie. Resztę zjedzą głodomory i tak to się ma na chwilę obecną. Kręcę z ręki tak na szybcika. Podcięłam tą okropną roślinę, która mnie już po prostu doprowadzała do szału. Już była tak duża, że przysłaniała mi wszystko i mówię, nie, trzeba z tym skończyć. Dobrze, dziękuję i pozdrawiam. Tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać kiryskę. A gdzie on poszedł? Nie, to nie ma go. Uciekł już. Zawsze tak jak chciałam coś pokazać, to o, jest tam. Walczy, walczy tam, walczy w tych kamieniach. Bidulek.
To jest moja molinezja. Jak widzicie, ma dwie białe kropki. Walczymy z ospą, tego Wam jeszcze nie powiedziałam. Jak na razie podałam antybiotyk, który się podaje co 4 dni, się powtarza kurację i dopiero później jest podmianka wody. No nie wiem, zobaczymy. Na razie działa. Ramirez był najgorszy. Aczkolwiek miał tam parę kropek, z czego została już chyba tylko jedna, więc odpukać jest ok. Bardzo się bałam o te swoje maleństwa, że tak powiem, bo no wiadomo, że są małe organizmy, więc wszystko może zaszkodzić, aczkolwiek nie miałam możliwości ich odłowienia, więc zostawiłam je w tym. Za każde aczkolwiek będę wkładała 10 funtów do skarbonki. Dobrze, to tyle. Może coś później z tego sklecę. Pa, pa. No witam. 10 minut po, nawet nie 10, 5 minut po podaniu pokarmów. Woda jeszcze jest mętna, ale wydaje mi się, że to wszystko się jakoś ustabilizuje. Więc zobaczymy. O, jest moja żałobniczka ładna. Fajna rybka. A tutaj moje 22-dniowe maleństwa. O, już mnie tak korci, żeby je stąd wydłubać, wydziobać, wpuścić do zbiornika. Ale jak sobie pomyślę, że czekają na nie potwory takiego typu jak Molinezja na przykład, która ma wielką paszczę <clears throat> i ramireski, no to wiem, że jeszcze muszę się wstrzymać. Kurde, okropna ta woda. No nic, zobaczymy. Do później. Pozdrawiam Was serdecznie.